Tak brzydko piszesz?
Komentuj albo wpier... Witam, jestem WilgotnyLaciek, a to jest odcinek... Dobra, dobra, to jest odcinek...
Pasta royal.
Nie, dobra, chodzi mi o to, że... Chodzi mi o to, że to będzie rusza seria vlog na świeżym powietrzu, ale dzisiaj świeże powietrze u domu. W domu sobie.
W domu.
W domu to jest. Dobra, pierwsza akcja. YouTube. Tak, YouTube. To jest tak, chodzi mi o to, że niektórzy, że niektórzy z was, widzowie, chcą z wami manipulować, że starsze kogoś coś widzicie.
Że co, że co?
To jest tak. Młodszy lubi starsze, starsze lubi młodsze. Tak. I to nie jest taki wymysł kogoś tam, czy coś. Ja nawet nie wiem, ale zaraz zobaczę, ile wam wyświetleń. Niecałe dwadzieścia. Jednym kicie. Niecałe. Niecałe. Rozumiecie? Niecałe. I to mnie nie dziwi, że
Łap swoją amfetaminę.
kurwa hejta czy coś. Dobra, ja tego widza, ja tego widza z tego nie chcę, dobra. Dobra, wracając do rzeczy. Dobra. Kobieto z wosku, uspokój się. Dobra. Wiem, Mati, to jest twój słowo, tak, to jest. Yy, dobra. Co chciałbym powiedzieć?
Jajko.
Macie już choinkę wyposażoną w jajka i zajączki, które kicają po pole jak... No dobra. Ech, dobra. Rusza seria YouTube. Dobra, ja nie mogę. Dobra, to będzie kurde pierwszy vlog śmiechowy, kurde. To będzie kurde ja zaję całego. Dobra. Teraz trochę ogar. Tak, ogar. Sorry. O!
Jak ja muszę.
Ej, kurde, jakieś sny! Ja nie mogę. Dobra, mam nadzieję, że tego nie widzieliście, co? Nie widzieliście tego? To, to dobrze. Nie, nie widzieliście tego.
Widzieli. Widzieli.
Nie widzieliście tego.
Widzieli.
Ty co? Ja? Nie, no dobra, niech ci będzie. Ale nie widziałeś tego.
Widziałeś?
A ja myślę, że nie.
Tak.
No dobra, niech ci będzie. Dobra. Może dialog jakiś, co? A, moje oczy przez tą lampę nic nie widać. Dobra.
Dobra. Tak, dzisiaj będzie kurde. Ej, żebyście nie wiedzieli, że to ja. Dobra. Wy. A to myślicie, że coś brałem, tak? Dobra, ale nic nie brałem.
Brałeś.
Co?
<laughs> Wódkę.
Nie ta... Kurwa.
Amfetamina zniknęła.
O.
Nie ma.
Nie! We włosy się zaplątała, Boże. Nie. Nie ma? Nie.
Zginąłeś, mama. Twoja mamka.
Co to? Gdzie to kurwa dałem?
Gdzie to jest?
Nie wiem, chyba tego nie ma.
Duchy zniknęły to. Nie ma.
A jest! Tu się działo. <gasps> Jest, jest! No. A co to za siłę coś? Dobra, lecimy dalej. Wy. Tak, wy, dobra. Lecimy. No czemu jesteście tacy? Ja tego nie rozumiem. Ja tego nie rozumiem. Czemu wy tacy jesteście, co?
Pięć minut.
No dobrze, niech jest te pięć minut, albo nie pięć, cztery. Sześć minut. Myślisz, czemu ja nic nie mówię, co nie? Się przyjrzyj, co ja robię. To będziesz wiedział.
Hmm.
Nie, to nie jest oglądanie się.
Ale masz spot? Koniec.
U ciebie jest koniec.
Dobra! Nie ma końca! Nie ma, dobra. I teraz ostatnie zdanie, dobra. Jedno pytanie, macie mi odpowiedzieć. Chcecie Q and A?
Nie.
A, tak, B, C, C, nie wiem, dobra.
Nie.
Dwa, dwa, dwa.
Macie tego nie chcieć.
Czemu? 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 Czemu?
Oczy ci widać.
No dobrze.
<laughs>
Czemu wy nie chcecie?
Faceci są niefajni.
Nie.
<laughs>
Dlaczego wy nie chcecie mnie komentować? Ja tego nie rozumiem. Komentujcie!
Bo cię lubią!
Bo Kaddafi... Nie! Bo... Bo Ka...
To jest wymuszenie komentarzy, kurde!
Nie jest wymuszenie, ja się tylko po prostu pytam.
To jest wymuszenie!
Yy... Wali się na ryj, proszę. Dobra. Yy, co chciałbym powiedzieć?
Ja to zamieszczę na RedTubie.
Wy...
<laughs>
You. You. Pomyli...
Red.
Pomyliły się słowa. You.
Red.
You.
Red.
You red tube.
Red.
<laughs> Dobra. To kończymy tego śmiech.
Reklama RedTube.
Harlem Shake chce? Dobra, nie. Dobra, pu, pu, pu. Tego nie powiedziałem, dobra? Nie powiedziałem tego. Dobra, nie powiedziałem tego, tak by. Dobra. To teraz tak. Wy. Tak wy. A! Co ja chciałbym powiedzieć?
Nic.
Od tej pory, od tego nagrania chciałbym powiedzieć, że chcę widzieć komentarze.
Do widzenia. Nie.
Byle jakie, ale chcę widzieć.
Nie będzie. Zróbcie mu na złość, nie, be- nie będzie komu.
Będzie, bo się wkurwię dla was.
Nie.
Cześć.